Siemano widzowie, tak generalnie, ogólnie, mianowicie, w skrócie, muszę wam coś powiedzieć. No, uwielbiam zachlać pałę, urżnąć się w trupa, najechać, upodlić, zaprawić jak twój stary po ciężkim tygodniu co weekend. No inaczej przyjechać jakiś melanż. I jak mówię melanż, to serio mam na myśli melanż, a nie posiadówka przy planszówkach albo granie z ziomeczkami w FIFA przy kilku piwach. Tylko tak z 30 osób w chacie 40 metrów kwadratowych w bloku, światła z tanich żaróweczek dyskotekowych z temu dają po oczach i bas, który napierdala tak, że ściany w tym bloku albo co gorsza kamienicy od razu się kruszą, a sąsiedzi dzwonią po psy. Więc moja godność serio dzisiaj umrze i to prawdopodobnie razem ze mną. Czemu razem ze mną zapytacie? Bo bardzo prawdopodobne, że ziomki mnie zajebią gołymi rękami po tym odcinku, jak opowiem wam, co robiliśmy w naszym prime.
Status imprezy. Miejsce. Impreza w wynajmowanym mieszkaniu studenckim we Wrocławiu. Status osób obecnych na imprezie. 27. Status nachlania. Absolutny, a właściwie absolutny z plusem. Rodzaje używek obecnych na imprezie. Na ten moment jeszcze nieznane. Cel. Totalny melanż. Totalny rozp... Poziom Boruty? Krytyczny. Krytyczny.
Jeszcze przed tą opowieścią muszę wam powiedzieć, że gardzę każdą możliwą mocniejszą używką poza alkoholem. Nie żeby alkohol był jakiś zajebisty, ale wiecie o co chodzi. I trzeba być nieźle ograniczonym i przyjebanym na umyśle, aby brać takie gówna z pełną świadomością, a po tej historii jeszcze bardziej nienawidzę tego gówna. Na melanż przyszedł ziomek ziomka, którego no ja nie znałem, ale zaufałem koledze, że no on jest normalny. I wydawał się jak najbardziej normalny do czasu. Ty, co ten twój Andrzej jakiś taki dziwny, jakiś, nie wiem. Na początku wydało się okej, a teraz mu coś odpierdala.
Nie no, Maniek, na spokojnie, dobra? On mówił, że jest czysty od kilku lat, że już nic nie bierze.
A no dobra, dobra. Nie, czekaj, czekaj, jaki kurwa czysty? No jest w porządku. To czemu mi tego od początku nie mogłeś powiedzieć, że ty tu jakiegoś p***a będziesz przyprowadzał? No dobra, no sorry, sorry, no ale ja mu pilnuję wszystkiego, no nawet tej butelki z kolą. Jak do chuja pilnujesz, jak ja właśnie wziąłem ją jako popite? Ej kurwa Maniek, to nie jest ta kola, ja pierdolę. Zajebie kurwa cię zajebie, no. Kurwa Maniek, tu jesteś, ty! Szukałem cię, bo <laughs> zamknęliśmy właśnie jakąś losową c***ę w kiblu. Nie, tu jest taka cinema, tu jest taka cinema. Zamknij mordę. No ale o co ci chodzi? W kurwę źle się poczułem i na stówę to jest przez tą kolę. A co ty pierdolisz? Dobra, ja się idę położyć, a twoim kurwa zadaniem przez to, co odjebałeś, jest pilnowanie mnie do końca melanżu. Jutro se kurwa pogadamy i jutro cię rozpierdolę. Dzisiaj to ja muszę serio się kurwa położyć, bo zaraz się zżygam. No tak, jakby wam to ludzie powiedzieć, no nie udało mu się mnie upilnować. A ja mam tylko flashbacki z tamtego momentu i mogłem jedynie posklejać opowieści w całość dzięki tym moim urywkom i opowieściom znajomych.
Chuj
Thompson, co tu się dzieje?
Ogień z dupy, przyjacielu mój! Ogień z dupy tutaj jest!
I zajebiście odpalamy się, zmienię tą kurwa muzykę.
Maniek, zakładaj te spodnie, co ci się odkryło coś, kurwa? Co ty, kurwa, pojebany jesteś jakiś?
Uuu, kurwa, film, film, film! W tym kurwa trawi szkoda.
Ej, kurwa, Brutus, co się z nim dzieje? Wiadomo, Manieczek jest trochę pierdolnięty na dekiel, ale nigdy się tak nie zachowywał po alkoholu. Albo kurwa zgonował, albo kurwa, nie wiem, pierdolił coś bez sensu.
Jest spodnie, kurwa! Dawaj, rozchodniaczka walimy i zobaczymy, co się dzieje w tym salonie. Może ci się coś uroiło.
O kurwa, Sałata, czy moje oczy widzą dobrze to, co widzą?
Niestety tak, przyjacielu, niestety tak.
Jak Kubica, kurwa, Tony Hawk, ogień, sprint i Usain Bolt!
Aaaa, kurwa.
Ty jego kurwa on bierze krzyż do ryja. Będę z balkonu kurwa przemawiał jak papież.
Maniek, kurwa, co ty odpierdalasz? Po pierwsze, to gdzie są twoje gacie?
O kurwa, przy mnie tylko spodnie ściągnął.
Maniek, kurwa! No nie dociera nic do niego! A po drugie, no czemu ty jedziesz gołą dupą po barierce? Kurwa, załóż te spodnie i gacie, bo ludzie patrzą i się boją!
Weź to nagrywaj, kurwa.
Nie, ja to nagrywam to kurwa, bo jutro będzie że nic takiego nie robił. Film mu się pewnie urwał i kurwa będzie na mnie wierzył. Ja pier... Co on robi, co on robi, co on robi? Ja fiflak, fiflak, kurwa, jest fiflak!
Ja z gołym fiutem.
Jebać psy! O ty kurwa, w tym momencie całe szczęście dostałem tak zwany KO, bo z gołym pędrakiem wbiegłem i otarłem się o ziomka, który trenuje MMA od małego i jak widać nie spodobała mu się tak zwana ocierka z praktycznie nagim kolegą. Ech, dobra, Jesus, to podsumowując, jechanie gołą dupą po barierce bez gaci na balkonie w zimę, zabijcie mnie proszę. Miałem totalnie urwany film, na drugi dzień nic nie pamiętałem i jeszcze miałem pretensje, że koledzy zostawili mnie w kiblu. Jak się później okazało, odprowadzali mnie do łóżka, ale ja cały czas wracałem do kibla, mieszałem w ogóle różne piosenki ze sobą, a skończyłem śpiewając Wilczą zamieć z Wiedźmina. A ziomek, który jeszcze chwilę wcześniej mi wyjął w pysk, to doglądał mnie co chwilę, czy na pewno nic mi się nie dzieje i czy w ogóle żyję w tym kiblu. To jest prawdziwa męska przyjaźń. Można dać se po ryju, ale szacuneczek jest. Oczywiście kontakt z tym z***em, który przyprowadził do mnie tego ćpuna, został zakończony, ale i tak, niesmak i kawałki drzazg w dupie pozostały do dziś. Teraz przenieśmy się na domówkę tydzień wcześniej albo tydzień później, już do końca nie pamiętam, gdzie kolega zaliczył zgona życia. Przysięgam wam, nigdy czegoś takiego nie widziałem na oczy.
Miejsce imprezy. Kolejne mieszkanie studenckie we Wro. Status osób. Możliwe, że twój stary też tam był. Status nachlania. Dobry z minusem. Rodzaje używek? 15 flaszek czystej wódki, 10 wódek smakowych, jedno wino.
Ty, no nie chcę nic mówić, ale to już jest za dużo osób, to się już wymyka spod kontroli.
<laughs> No może i tak, ale przynajmniej jest beka.
Ty, a gdzie jest Brutus, bo go w sumie nie widziałem od, nie wiem, pół godziny?
Znając życie, to pewnie gdzieś leży zachlany. Wiesz, że ma słabą głowę, nie?
Dobra, to, bo ja się muszę uspokoić. Rozwali mi już chyba z 5 różnych rzeczy, ja już mam dość po prostu tej imprezy. Chwilę później. Maniek, no bo Brutus zaliczył zgona, pamiętasz? No ścięło go całkowicie, ja nie pamiętam, czy kiedykolwiek ktoś tak się napierdolił o godzinie 22. Beka jak chuj.
No właśnie nie wiem, czy taka beka. Co? Ja wiem, że jesteś trochę zdenerwowany, ale powinieneś chyba zobaczyć, co się dzieje w twoim pokoju. Bo mi się chce żygać na sam widok. O ja ty śmieciu zachlany, no! Nie, ja stąd idę, bo zaraz się sama zżygam. Ja ci kurwa tam ble, ty widzisz, co ty odjebałeś, cała ściana w żygach, czapka w żygach, szalik w żygach, człowieku, no! Czemu do kibla nie mogłeś pójść, tylko leżysz mi w łóżku i kurwa całe łóżko mi zażygałeś, no! Materac jest kurwa cały do wymiany, ty kurwa przemógł aż! Ty słyszysz mnie w ogóle? Wstawaj stąd! No wstawaj stąd, bo nie będę cię kurwa obrzyganego nawet dotykał! Dobra, nie chcę, nie chcę. Nie, dobra, za dużo, to już jest kurwa za dużo, wstawaj stąd, wypierdalaj, ja ci kurwa dam! Wypierdalaj za drzwi!
Pojebało cię, zostaw Brutuszenkę! Za drzwi będziesz takie zwłoki wyrzucał, zaraz sąsiedzi zobaczą i przypał będzie.
Nie odzywaj się lepiej do mnie i zobacz mój pokój.
O ja cię pierdolę.
No właśnie, więc ten chuj ma tam leżeć i żygać na korytarzu. Powiem wam tak, jak Brutus to mój przyjaciel, którego znam grubo ponad 10 lat, to wtedy wstąpił we mnie diabeł w najczystszej postaci. Bo wyobraźcie sobie ludzie, że to nie był taki zwykły żyg, jakbyście, nie wiem, żygali do kibla i was rwało co chwilę. Tylko to wyglądało jak zwłoki leżące na boku na moim łóżku, z których bezwładnie po prostu wylewał się strumień żygów. Zapierało mu ciurkiem z ryja, jakby ktoś tam po prostu w środku kran odkręcił. Co ja mówię, kran? W pewnym momencie to wyglądało, jakby mu się z ryja wodospad Niagara wylewał. I to wszystko prosto na moje ciuchy, pościel i materac, ale jak myślicie, że to koniec, to nie. Po jakichś 10 minutach wniosłem go z powrotem do mieszkania, no bo to jednak przyjaciel i trochę szkoda mi się go zrobiło. Pomyślałem sobie, no dobra, chuj w dupę. Więc wniosłem go i nawet nie wiem jak i kiedy, doczołgał się do toalety i w sumie git, ale debil się kurwa zamknął i zasnął. Pod kiblem, kurwa jego mać, jedynym kiblem w mieszkaniu. Majek, ale słuchaj to, słuchaj to.
On chyba nie żyje! Otwieraj drzwi, Brutus!
Co? Nie no, jak ktoś mi umarł w wynajmowanej chacie, to jest już koniec. Co się tam dzieje? Próbujemy zamek rozkręcić, patrz przez te dziury na dole, leży pod kiblem i z nim kontaktu nie ma. I w tym momencie coś we mnie pękło. Mać, nie że nie żyje, tylko zaliczył takiego zgona, że zżygał mi się na łóżko i zaraz mi k***a ludzie zaczną szczać do tego łóżka, bo przez niego nie ma dostępu do kibla, jedynego kibla w chacie, mać. Wstawaj, chuju!
Ej, uważaj, bo zaraz coś rozjebiesz, a my przy tym zamku tu
Ała, co jest? Uważaj! O kurwa, Boczek, przepraszam!
Kurwa.
Mam cię tu na miejscu, czy za chwilę, szmaciarzu?
Nie, nie, przepraszam, no nie chciałem. Wiesz, że specjalnie bym ci czegoś takiego nie zrobił.
Dobra, zejdź mi z oczu, muszę sprawdzić, czy mi nic do oka nie wpadło. Kurde, no przepraszam, Boczek! A ty kurwa wstawaj i wypierdalaj spać na to zażygane łóżko. Ta, nie fajnie było. Oj, nie fajnie było nosić zażyganego kolegę całego w szkle. Ale na kolejny dzień przeprosił za aferę, zapłacił za czyszczenie materaca i ciuchy, które poszły do śmieci, więc szacunek za to. Tak jakby. Na dziś zakończymy może już ten odcinek, bo ciśnienie mi już tak podskoczyło podczas nagrywania, jakbym dostał jakichś flashbacków z Wietnamu i nie wyrobię to psychicznie. A poza tym czeka na mnie do ogrania nowy Battlefield, także nie ma co sobie humoru psuć. A jeżeli chcielibyście drugą część, a nawet trzecią i czwartą i piątą z moich historii melanżowych, to napiszcie w komentarzu. Jakoś to przeboleję. I pamiętajcie, uważajcie na chlanie do zgona. A, i wódkę. Dzięki.